Tak żeby każdy miał miejsce dla siebie.
Ale do połowy, do połowy boiska.
Nie ma nie chcę, bo jak ktoś biegnie do połowy boiska, chłopcy, słyszycie? Nie tam za krzaki, moi drodzy. Nie wychodzimy na bramkę. I teraz tak, posłuchajcie, ideą dzisiejszego marszu jest to, żeby pokazać, jak ważne jest noszenie kamizelek odblaskowych, gdy robi się ciemno. I spotykamy się tutaj, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli bezpieczeństwo, ale będzie ciemno. Bezpieczeństwo ze sportem. Pan Kazimierz Nowak i pani Ania Mokrzycka są nauczycielami WF-u w naszej szkole i oni poprowadzą rozgrzewkę. Zanim rozgrzewka nastąpi, to przypomnimy, jak będziemy szli. Pójdziemy dwójkami po chodniku, lewą stroną. Tak? I gdy dojdziemy do kościoła, do klasztoru Ojców Reformatów, przejdziemy na światłach i będziemy poruszać się po chodniku wzdłuż ulicy Narutowicza, po czym skręcimy w prawo na arenę lekkoatletyczną, a tam pan Kazimierz Nowak i pani Ania Mokrzycka poprowadzą grupę, która przebiegnie. Zobaczymy nam, ile możecie, ale jak się uda, to dwa okrążenia. To nie są wyścigi. Będziemy biegli w miarę równym tempem, jedni za drugimi, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Jeszcze na arenie przypomnimy. I druga ważna rzecz, będziemy na końcu tej naszej odblaskowej akcji kilka haseł wykrzykiwać, żeby wszyscy wiedzieli, że w jakim celu się spotkaliśmy. No to teraz oddaję mikrofon. A jeszcze chciałam tutaj przywitać zwłaszcza panią dyrektor, którą witamy bardzo serdecznie, siostrę, która tutaj nas wspiera i rodziców generalnie, chociaż jest ich mało, aczkolwiek witamy i zapraszamy do akcji.
No to co, za chwilę rozpoczniemy rozgrzewką. Stańcie sobie w rozsypce, w lekkim rozkroku. No i ja mikrofon za chwileczkę oddam. Patrzycie na nas i naśladujecie. Dobrze? Musimy rozgrzać poszczególne części ciała, a potem jak będziemy rozgrzani, ustawimy się w odpowiedni szpaler, grupę i pójdziemy. Jeszcze ustalimy, kto będzie na czele, kto będzie zamykał pochód i myślę, że bezpiecznie dotrzemy na stadion, a dalej to myślę, że na stadionie wam powiemy, co dalej. To w takim razie zaczynamy rozgrzewkę. Przekazuję tu mikrofon. Zaczynamy od ramion. Uwaga, do przodu ramiona.
Tak. Do tyłu. Dobrze, uwaga. Płyniemy kraulem do przodu na przemian. Prawa, lewa, prawa, lewa do przodu. A teraz do tyłu, tak jest. Tak jest. Teraz rozgrzejemy dół. Skręty tułowia dookoła. Krążenia bioder, tak jest. W jedną stronę i w drugą.
Same biodra, obszerne kółeczko.
Uwaga, skręty w płaszczyźnie poprzecznej. W prawo, w lewo. Ale wszyscy się rozgrzewamy, panowie też. Tak jest. Siostra również się rozgrzewa tam. Tak jest. Teraz uwaga, w skłonie do prawej i do lewej. Skręt do skłonu.
Proszę.
Dwa, energicznie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i raz, dwa. Może teraz krążenia, tak.
Cały tułów obszernie mocno.
Witamy was, witamy.
Wiatraczek.
Poszła na balet, bo ja mam dyskotekę, a Dośka ma katar i nie może zostać.
Proszę pani, pani Basia do nas dołącza.
Witam.
Nie miał kto z nią, dziadek ją, wiesz, dziadek ją będzie przywoził i odbierał.
Aha.
Też chciała.
No moja strasznie powiem ci, że...
Ale sobie myślę.
Do rozgrzewki, szybko.
I jeszcze powtarzamy. Prawa.
Rozgrzewaj się.
I raz, dwa, trzy.
Super! I drugą stronę.
Dobrze.
Raz, dwa, trzy. Ręce w przód, 10 przysiadów. 10 przysiadów.
10 przysiadów liczymy.
Jedziemy. Raz, na sam dół.
Raz,
Dwa.
trzy,
Na sam dół.
Oszczędnie, oszczędnie.
7, 8, 9, 10. Unosimy kolano w górę i kręcimy tutaj.
No taka, tak, chodź. No, czy masz równowagę? Dasz radę?
Lewa noga w górę i rozgrzewamy staw kolanowy. Proszę bardzo. I ćwiczymy równowagę od razu.
Nie podpierać się, Julka.
Uwaga. A teraz łapiemy się za kolana.
I machamy.
Na zewnątrz. Tak.
I do wewnątrz.
I do wewnątrz.
Co? No daj mi. Nie miałam, więc już mi oddać do ludzi. Dobra, a co jej nie ma?
A teraz uwaga. Stopą kręcimy w miejscu, rozgrzewamy
Przyszłaś. No wiesz, ja nie mogłam, jak powiedziałam dziecku, że jest coś takiego, to dziecko powiedziało, że ono na balet nie pójdzie, tylko ono chce iść na bieg i pierwsze miejsce zajął.
staw skokowy. Prawa noga, teraz lewa noga.
To mówię jej, że to nie jest wyścig, ale nie, wiesz, nie dotarło.
I uwaga, teraz może maszerujemy na miejscu, powoli. Zaczynamy wolno.
A nawet przyszły jakieś dzieci.
Ze stopy na stopę, popatrzcie.
Dzwoniłam do Anki, to mówi, że będzie...
Wznosimy się na palce. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej.
Ręce dołączamy, ręce, ręce wzdłuż tułowia.
Przechodzimy do podskoków.
Anka
Hop, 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 hop i w górę. Hop.
I jeszcze raz, wolno. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I hop. Uwaga!
Słuchamy.
Uwaga. O, tak jest. Pajacyk. Dobra, i na koniec skok Małysza.
Tak, tak.
Uwaga! Wszyscy. W dół, rozbieg, odbicie i lądowanie. Jeszcze raz, uwaga. Tamci też. Skok Małysza dajemy. Uwaga. Rozbieg, bicie i lądowanie. Dobra. Mamy godzinę 20 po.